Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Sekwencja Sancti Evangelii secundum Lucam.
Gloria tibi, Domine.
Jezus powiedział: bieda tobie Korozain, bieda tobie Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które się was dokonały, już dawno by się nawróciły, siedząc we włosienicy i popiele. To też Tyronowi, Sydonowi lżej będzie na sądzie niż wam, a ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesione, aż do otchłani zejdziesz. Kto was słucha, mnie słucha, kto wami gardzi, mną gardzi, lecz kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Verbum Domini.
Laus tibi, Christe.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Moi drodzy, usiądźcie wygodnie. Idzie nam sprawnie, mimo takiego natłoku zajęć, ta celebracja mszy świętej. Najpierw na krótko was biorę do Marii Valtorty. Jesteśmy, moi drodzy, w Kafarnaum. O tym wam mówiłem. Scena, kiedy do Pana Jezusa przyszła niewiasta, pokrzywdzona przez rodzinę, mąż jej umarł, ma długi, wyzywają, że jest winna śmierci męża. Pan Jezus mówi: przyjdę do ciebie, zrobię ci tu, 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 ten stół, krzesła, ten wóz, żebyś mogła sprzedać i długi pospłacać. Następnie w tym czasie, kiedy z tą niewiastą przychodzi Manan, dworzanin Heroda, i mówi o dramacie śmierci Jana, o tym wszystkim. Kiedy się ta rozmowa kończy, dochodzi do pewnej scenerii, zaraz ją tu omówię. <clears throat> Pan Jezus wychwala, moi drodzy, <clears throat> Jana, <clears throat> coś się przyjść zobaczyć, trzcinę kołyszącą się na wietrze. Mówi o potędze Jana w Królestwie Bożym. Jak ktoś będzie taki jak on, To, moi drodzy, osiągnie wiele. Następnie mówił o dzieciach, następnie mówił o sobie, przecież Syn Człowieczy je i pije, oto żarł piłak, pijak, przyjaciel grzeszników. Przed Jan nie jadł, nie pił, mówiliście, że ma demona. I wtedy nie wytrzymuje Jair, mówi, dobrześ powiedział, nauczycielu, oto dlaczego moja córka, której, w której nie ma jeszcze podstępu, widzi cię takim, jakim nie udaje się nam ciebie zobaczyć. Tymczasem to miasto i miejscowości okoliczne dostrzegają, jak wylewa, nie dostrzegają, jak wylewa się na nie twa moc, mądrość, dobroć, a muszę to wyznać, czynią tylko podstępy w złośliwości wobec ciebie, nie nawracają się, a dobro, jakiego udzielasz, powoduje jedynie wzrost nienawiści do ciebie. Co mówisz, wrzeszczą do Jaira ludzie, którzy przyszli z Betsaidy, bo tu chodzi miasta Korozain, Betsaidę i Kafarnaum. Wtedy nie wytrzymuje Jair, mówi, ilu nas jest tych miast? Tutaj sto ludzi. I mówi bolesną prawdę, że przyglądnijcie się. Pośród ludzi, których tu brakuje, połowa z nich jest wroga Jezusowi, a jedna czwarta obojętna. A o reszcie zaś próbuje myśleć, ale nie mogą przybyć. Czy to nie grzech w oczach Boga? Mów ty, nauczycielu, ty wiesz i który, jeśli milczysz, to z powodu twojej dobroci, a nie z powodu swojej nędzy. Wtedy Pan Jezus wypowiedział te słynne słowa w tym kontekście, kiedy przedstawił prawdę Jair, szef synagogi w Kafarnaum, że dzieci, Pan ma ogromną ilość wrogów, a ci, co tu są, to garstka z tych miast. I wtedy Pan mówi, tak, to grzech i on zostanie ukarany. Grzech tych, którzy są wrogo nastawieni, ci są obojętni i co ci, którzy mówią, że nie mogą przybyć. Wszyscy oni tracą łaskę. Darem Bożym bowiem nigdy nie można pogardzać, ani nie może służyć do czynienia zła. Nasze kościoły są puste, bo mamy ten sam problem Mesjasza, co mieli w Korozaim i Betsaidzie, że nie mają czasu na mszę świętą. Film będzie oglądała codziennie. Dłuższy niż msza w kościele święta.
Po zakupach będzie stała pół godziny i gadała. Nic się nie wydarzyło. Do domu wejdzie, włączy telewizor, ogląda, śpi. A jeśli idzie o spotkanie z Bogiem, wszystko mówią, że na to nie mają czasu. Bóg jasno mówi, darem Bożym nigdy nie można pogardzać, ani nie można, nie może służyć do czynienia zła. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido, wy miasta czyniące zły użytek z darów Boga. Bo to co, nagle stali się wszyscy wrogami Pana Jezusa. Połowa. A najwięcej otrzymali. Gdyby bowiem w Tyrze i Sodomie działy się cuda, jakie pośród was się dzieją od dawna, ich mieszkańcy odziani we włosienice i posypani popiołem czyniliby pokutę i poszliby do mnie, przyszliby do mnie. Dlatego powiadam wam, że w dniu sądu Tyr i Sydon doświadczy większej łaskawości niż wy. A ty, Kafarnaum, sądzisz, że przez samo udzielenie mi gościny będziesz wyniesiony aż do nieba? Piotr, Pan go wykorzystał z tego faktu, że Piotr miał tam teściową żonę i mieli ładny ogród. Sama gościna nie jest żadnym kluczem do zbawienia. Aż do piekła zejdziesz. Ponieważ jednak Bóg jest sprawiedliwy, dlatego ci z Kafarnaum, z Betsaidy, Korozaim, czyli sto ludzi, którzy uwierzyli i uświęcają się, okazując posłuszeństwo mojemu słowu, dostąpią wielkiego miłosierdzia. Nie jest bowiem słuszne, żeby sprawiedliwi zostali zniszczeni wraz z grzesznikami. I tu Pan Jezus pochwala Jaira, mówiąc mu radosną wiadomość. A co się tyczy twojej córki, Jairze, jeśli to był szerszeń, to się skupcie. To ogłosimy alarm, bo coś dużego leciało nad moją. Nie, nie, nie. To mrówka, helikopter, podwójne skrzydła. No. Bądźmy spokojni. Więc Jair słyszy, a co się tyczy twojej córki, Jairze, twojej Szymonie i twojego dziecka Zachariaszu i twoich wnuków Beniaminie, to ja wam powiadam, że te dzieci, których nie ma podstępu, już oglądają Boga. Mówi się, że w Polsce jest sto dzieci, które rozmawiają z Panem Jezusem. Setka dzieci. O jednym wam mówiłem o artykule o tym księdzu, co opowiadał o tym dziecku. Ksiądz nie widzi? Ksiądz nie widzi? Ja rozmawiam z Panem. Ksiądz go tu nie widzi? Tyle do dzisiejszej, moi drodzy, Ewangelii.